Zodiak eliksirów. Każdy znak zodiaku to unikalna energia, która rezonuje z różnymi siłami natury. Dziś odkryję, jakim eliksirem jest każdy z dwunastu znaków. Zanurzmy się w magii gwiazd i zobaczmy, co każdy eliksir wnosi do życia. Baran. Eliksir energii. Baran to nieustanna siła. Jego eliksir dodaje odwagi i pobudza do działania. To mieszanka pikantnych przypraw, imbiru i chili, które rozpalają ogień w duszy. Byk. Eliksir stabilności. Byk to solidność i harmonia z naturą. Jego eliksir to zmysłowy napar z róży, miodu i wanilii stabilizuje emocje i przynosi ukojenie w codziennym życiu. Bliźnięta. Eliksir komunikacji. Wibrujące, zmienne bliźnięta potrzebują eliksiru, który podkreśla ich elokwencję i zdolności społeczne. Mięta, cytryna i lawenda połączenie, które wyostrza zmysły i inspiruje do rozmów. Rak. Eliksir współczucia. Eliksir raka to delikatna, pełna emocji mikstura. Kwiat jaśminu, mleko migdałowe i melisę działają kojąco, przynosząc spokój sercu i duszy. Lew. Eliksir królewski. Lew potrzebuje eliksiru, który podkreśli jego królewską aurę. Złoty eliksir z szafranu, pomarańczy i cynamonu dodaje pewności siebie i promieniuje ciepłem. Panna. Eliksir czystości. Eliksir panny to mikstura czystości i detoksykacji. Zielona herbata, aloes i ogórek harmonizują ciało i umysł, pomagając znaleźć równowagę w codziennym chaosie. Waga. Eliksir równowagi. Waga dąży do harmonii, a jej eliksir to subtelne połączenie rumianku, róży i jałowca. Ta delikatna mieszanka przywraca spokój, równowagę i poczucie wewnętrznej harmonii. Skorpion. Eliksir transformacji. Skorpion to znak przemian, a jego eliksir składa się z tajemniczych, głębokich składników: czarny bez, cynamon i granat. To napój pełen pasji, który pobudza do wewnętrznych zmian. Strzelec. Eliksir wolności. Eliksir strzelca to napój podróżnika dziki i swobodny. Mieszanka cytrusów, żenszenia i imbiru dodaje energii do odkrywania nowych horyzontów. Koziorożec. Eliksir wytrwałości. Eliksir koziorożca to siła i wytrwałość. Korzeń żeńszenia, cedr i rozmaryn dodają wytrzymałości w dążeniu do celów, przypominając o wewnętrznej sile. Wodnik. Eliksir innowacji.
Wodnik potrzebuje eliksiru przyszłości. Napój z hibiskusa, jagód acai i mięty pieprzowej odświeża umysł, inspiruje do myślenia poza schematami i odkrywania nowych idei. Ryby. Eliksir intuicji. Ryby płyną w świecie emocji i snów. Ich eliksir to eteryczna mieszanka z lawendy, rumianku i werbeny, która wzmacnia intuicję i pogłębia kontakt z wewnętrznym światem. Wróżbita Łukasz Wencka.